Siemanko, witam wszystkich. Mam nadzieję, że się nie pogniewacie za to, że wykorzystałem lekki, delikatny clickbait, ale w sumie nie kłamię. Jest to ostatni materiał przed nami, ostatni materiał w tym roku. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat, zrobimy właściwie takie małe podsumowanie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Chciałbym od razu Was zapytać, jakie są Wasze postanowienia. No i jakbyście słyszeli jakieś takie małe mrukanie, to tu jest ten mały gościu z delikatnym A D H D. Powiem Wam, na początku mówiłem grzeczny koteczek i tak dalej. No, Markusik się nam rozszalał troszeczkę. Powiedz dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> Także mm, to jest jeden z na pewno punktów, jesteś jednym z punktów dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, który przyniósł bardzo dużo uśmiechu i szczęścia. E, ogólnie życie osobiste, no to był priorytet i punkt pierwszy, czyli kupno mieszkania, przeprowadzka, a, wymagało dużego nakładu energii, emocji i jak to każdy wie, kto się przeprowadzał, nerwów, no ale koniec końców jest to bardzo, bardzo pozytywne i miłe wydarzenie, jako że no, masz już pewne mm, punkty życia za sobą i jesteś pewniejszy, spokojniejszy o to, co będzie w przyszłości. Także to był taki główny punkt, tak jak mówię, przeprowadzka, zapoznanie tutaj całej nowej okolicy, którą Wam pokazywałem po części, no bo jest jej jeszcze dużo, dużo więcej. No i Markus, Markus, ten mały szkrab, który na początku przyszedł i mówiłem najgrzeczniejszy, najspokojniejszy koteczek na świecie. No a teraz nadal jest naj, naj, <laughs> może nie najgrzeczniejszym, no bo każdy kotek troszkę psoci, ma swoje e, zabawy, ale jest no, tak interesującym stworzeniem, jest tak ciekawy, no i przysparza mi bardzo dużo uśmiechu. Ogólnie to, jak się poznajemy, to jak ja poznaję jego zachowania, śpi ze mną, często, często śpi ze mną, co jest bardzo ciekawe. No ale ogólnie jest naprawdę, naprawdę sympatycznie. Cieszę się, że jest. Cieszę się, że jest. Markus jest z Kocie Kafe, jest kotem ze schroniska. Wielu z Was pytało, jakiej on jest rasy. W książeczce ma wpisany mieszaniec, także jakiej on jest rasy tak naprawdę do końca nie wiadomo. Nie jest kotem rasowym, no ale jest naprawdę śliczny, jak widzieliście. Nowa siłownia również, nowe miejsce, nowa siłownia, siłownia Maniac Gym. Lepiej troszeczkę chyba nazwa do mnie pasuje.
Genialne miejsce, naprawdę genialne miejsce, super sprzęt, atmosfera, to jest taka, to jest, wiecie, jedna z najstarszych siłowni ogólnie u nas w mieście, ale nadal jest po prostu świetnie. Mamy tam też basen, mamy saunę, także no wszystko, co potrzeba, a nawet troszeczkę więcej, bo wiadomo, że tak naprawdę potrzeba sztanga, sztangę, ławkę, parę hantli, stojak i można już zrobić wszystko, ale jeżeli chcemy już coś zoptymalizować, to naprawdę ta siłownia mi bardzo, bardzo służy i bardzo się z tego cieszę, że te miejsce jest tak blisko, bo to jest dosłownie ode mnie trzysta czterysta metrów, tak jak ja mieszkam, potem mamy sklep Wars i potem mamy sobie właśnie siłownię, na której obecnie ćwiczę, rozwijam się. Trening, dieta, bo tutaj punkt, który, którego nie mogę przeoczyć, jako no, że wiadomo, jest wielkim, wielkim punktem, wielką częścią mojego życia. Ciężko mi bardzo jest i było zrobić tak długą przerwę od startów. Ale jak powiedziałem, tak się udało zrobić, mimo że rwie mnie na scenę. Wiecie, każdy wyjazd z Muscle Power, gdzie robiłem relacje, yy, był ciężki. <laughs> Oglądałem te zawody i chciało się tak naprawdę porywalizować z chłopakami. Oglądałem ich formy, były naprawdę fajne. Fajnie się oglądało powroty zawodników. Mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim zobaczymy jeszcze więcej osób na scenie. Wiecie, porównując ten rok do poprzedniego, gdy wiadomo co było, gdy mieliśmy takie jak mieliśmy, jakby to określić, gdy nie mogliśmy robić tyle, co możemy teraz, to człowiek naprawdę docenia to, co obecnie ma. Wiadomo, że zawsze można powiedzieć, że zawsze jest sposób, jest sposób oczywiście, ale no, gdy możesz po prostu robić coś, kiedy chcesz, jak chcesz, to ten rok był o wiele lepszy, no i temu też bardzo chciało się wrócić na tą scenę, ale tak jak wspomniałem, no trzeba było zrobić przerwę, okres masowy nadal trwa, nadal współpracuję z Kubą Cieleniem, to się nie zmieni, bo często właśnie mam pytania, dlaczego Kuba, czy jakbym miał współpracować z jakimś trenerem, czy bym wtedy z kim bym pracował i ja zawsze mówię, żebym pracował z Kubą, bo ja mogę pracować z każdym trenerem, to nie jest, wiecie, no to są kwestie finansowe, tak? I to jest kwestia taka tylko, że dla jednego trenera musisz zapłacić tyle, dla drugiego tyle, dla trzeciego tyle, ale to nie jest tak, że któryś, że to jest jakaś przeszkoda, że nie mógłbym, no z Hanym Rambodem nie mógłbym współpracować, bo on bierze tylko te osoby, które są u niego w teamie w właśnie Iwojan. Także no Zawsze wybiorę Kubę, jako że Kuba już zna mój organizm. Poza tym relacja z Kubą, kiedy jesteśmy przyjaciółmi, to jesteśmy przyjaciółmi, kiedy jesteśmy na stopie takiej, że masz pracować i mam mi powiedzieć, to mnie to bardzo cieszy, gdy e, znajdujemy jakieś punkty, które może, możemy bardzo poprawić, a tak jak wspomniałem, trening, dieta, ten ogólnie cały rok pokazał mi, i ja się nie wstydzę tego mówić, że jeszcze bardzo się cieszę właściwie z tego, że jeszcze bardzo wiele mogę wyciągnąć właśnie z podstaw. I zobaczcie, mówię to po ośmiu latach. Po ośmiu latach nadal widzę, że mogę wyciągnąć, mimo że ważę już te sto dwadzieścia dwa ponad kilogramy w niezłej formie, to uważam, że jeszcze dużo, dużo przede mną i to mnie bardzo cieszy, bo myślę, że naprawdę no, była, było pytanie ostatnio na Q and A, kiedy będzie ta forma Prime Dave'a, że tak to nazwę. Jeszcze myślę, że do Optimus Dave Prime troszeczkę czasu trzeba, ale to kwestia czasu, jako że no ja nie, ja nie, nie lubię, znaczy nie lubię, lubię, fajnie się ogląda i tak dalej, jak ktoś mówi, że ciężko pracuje, ale bardziej lubię właśnie oglądać tą ciężką pracę, wiecie. Lubię widzieć efekty, bo po efektach tak naprawdę widać tą ciężką pracę. Lubię też oglądać tą ciężką pracę i koniec końców nie musisz mówić, jeżeli ciężko pracujesz, że to robisz, bo po prostu to robisz. Markus teraz robi wycieczkę krajoznawczą po... No obecnie chodzi sobie po blacie. Także, tak jak mówię, no koteczek się już rozszalał. Ech, jest ciekawie, jest ciekawie. Czasami czwarta z rana. Ostatnio miałem taką sytuację, że czwarta z rana i po prostu czuję łapę tak, wiecie. I budzę się, patrzę na niego, mówię, czego ty chcesz? Odsunąłem go leciutko, za chwilkę czuję, trz, znowu, myślę, no znowu łapę przystawia. Okazało się, że to jego czoło. O tak, do mojej twarzy przystawiono. O, widzicie go chyba teraz nawet troszkę. Markus, przestań przeszkadzać, proszę. Dziękuję. Um, no, wracając do treningu, tak jak mówię, jeszcze wiele można z tego wyciągnąć. Z diety, no jem obecnie siedem tysięcy pięćset kalorii w dzień treningowy i przejadam to. Także no i zrobiliśmy badania niedawno. Wszystko wyszło naprawdę spoko. Jestem naprawdę szczęśliwy z tego, jak to wszystko idzie. I wracam na scenę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to jest pewne. Bardzo mnie to cieszy, bo już mówię, no mam głód, ten, ten głód scen, zawsze go zresztą miałem, ale wiedziałem, że będę musiał pewne rzeczy po prostu zrobić, żeby pokazać coś innego, coś nowego, a pracowałem nad właśnie tymi słabymi partiami, które wy również w Po prostu mówiliście mi, mówiliście mi jak trzeba. I za to właśnie cenię was wszystkich, że mówiliście wprost, no słuchaj, musisz poprawić klatkę, bo to, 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 tak? Możesz się jeszcze zająć talią, dwójki mogłyby być większe i tak dalej, co naprawdę, gdy widzisz obiektywną krytykę, pochylasz głowę, mówisz dziękuję i bierzesz się do roboty i tyle. Ja sam, wiecie, cały czas oglądam zdjęcia, widzę, myślę, co tu poprawić, jak lepiej zrobić, jak sprawić, żeby ćwiczenie było jeszcze cięższe. Także to kwestia czasu, zobaczycie w dwa tysiące dwudziestym trzecim na pewno całe przygotowania będą nagrywane. Zobaczycie wszystkie treningi, w sensie wszystkie z rozpiski, no bo wszystkich treningów <laughs> nagrywać i montować, no to, to troszkę by było też nudne, szczególnie, że wiecie, no będę też relacjonował wiele, wiele wydarzeń kulturystycznych, nie tylko zawodów, ale tego, co się dzieje, jako że to jest sens tego kanału. Pokazać Wam, oczywiście przekazywać wiedzę, ale pokazać Wam, że kulturystyka i ogólnie sporty sylwetkowe mogą być piękne, mogą dawać wiele, mogą kształcić, ogólnie budować charakter i myślę, że każdy, kto jest w nich, zagłębi się, bo będzie dłużej i to jest naprawdę sport dla każdego. Dla każdego, kto chce powalczyć z samym sobą, naprawdę z samym sobą mocno powalczyć, bo często są momenty, w których po prostu no, jest bardzo ciężko i każdy, kto był na diecie, gdy już ma, wiecie, te sześć procent tłuszczu i chce zejść do pięciu procent, zdaje sobie z tego sprawę. E, także rozwój kanału to kolejny punkt ogólnie e, social media. Rozwój YouTube, rozwój Instagrama, DEJWIK K K, nawet na TikTok założyłem DEJWIK dziewięć dwa, jakby ktoś chciał śledzić. No i zostawcie tutaj oczywiście suba, komentarz, łapkę w górę. Mamy już trzydzieści jeden tysięcy, za co bardzo chciałbym Wam podziękować, bo bez Was by tego nie było, naprawdę motywujecie do pracy. Wiem, że to nie jest jakiś tam mega, wiecie, kanał, który ma sto dwieście tysięcy, ale ja powiedziałem krok po kroku, tak jak widzicie mnie, tak jak widzicie Markusa właśnie. Grzeczny kotek. W sumie już nagrywamy jedenaście minut, to mu się troszeczkę nudzi, no ale e, trzeba mu dać po prostu atencji. Tak jak wspomniałem, e, to, że wy jesteście, to, że motywujecie, wiem, że nie jesteśmy aż tak dużą społecznością, ale z czasem będziemy. Krok po kroku będziecie widzieli mnie codziennie o tej szóstej godzinie, robiącego swoją rutynę. Będziecie widzieli mnie dodającego materiały, próbującego nauczyć czegoś, co sam się ciągle uczę, bo będę zawsze, ja będę powtarzał, ja jestem uczniem kulturystyki, będę całe życie się uczył i to mnie naprawdę cieszy, bardzo wiele jeszcze mogę wyciągnąć. Tak jak mówię, cel jest prosty, sto tysięcy subów i mam nadzieję, że no, dzięki Waszej pomocy to się po prostu uda. E, współpracę. Przedłużyliśmy kontrakt z Muscle Power, przedłużyliśmy z Biolabem.
Także dziękuję bardzo obu firmom za to, że wspierają, będą wspierać przygotowania. Będzie parę zmian, zmian pozytywnych, pozytywnych zmian, jeżeli chodzi o wasze korzyści również, bo zresztą zobaczycie, ale naprawdę kontrakt poszedł tak, żebyśmy i wy widzowie byli zadowoleni, i ja oczywiście, no bo wiecie, jak ktoś tam mówi, że zrobiłem wszystko, że nie robię nic do pieniędzy, z czegoś trzeba żyć, po prostu mówiąc, z czegoś trzeba żyć. I jeżeli nie robisz tego tak mocno na siłę, tak jak niektórzy, wiecie, niektóre kanały, że wiecie, jestem teraz rozkojarzony, więc zarzuciłbym, ba, da, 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 da. No nie, to nie fajnie brzmi i co chwilę wrzucanie kodu swojego rabatowego, co wiecie, co trzy minuty w filmie, no to w końcu się przejada i w końcu ludzie mówią, że to jest bardziej, no tak jak w telewizji, wiecie, więcej reklam niż um, <laughs> całego um, tego, co chce przekazać dana osoba. Także tak jak mówię, jeszcze z Furią, dziękuję oczywiście Furia. Z Furią już współpracujemy, nie wiem, chyba z sześć lat rozmawiamy z właścicielem, jesteśmy dobrymi kolegami. Zresztą to jest zupełnie inna <laughs> relacja. Pomagałem mu w przygotowaniu formy, także dziękuję. No i tak jak mówię, wszystkie firmy, bardzo, bardzo dziękuję wszystkim firmom za wsparcie, bo przygotowania zapowiadają się naprawdę ciekawe. Cele na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Już troszkę wspomniałem, tak jak powiedziałem, sto tysięcy, lecimy na grubo, nie będziemy tam się rozdrabniać, pięćdziesiąt tysięcy i wy mi w tym pomożecie, bo wiem, bo, bo wiem, że pomożecie, bo to jest pomaganie sobie na zmianę, nawzajem. To jest na pewno, tak wiecie, wspomniałem o tym jak najszybciej. Wakacje. Przydałyby mi się wakacje. <laughs> Wiecie, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok człowiek zaczyna. Oczywiście jestem bardzo napalony do pracy, ale mm, wakacje, przydadzą mi się wakacje już w tym roku. Na pewno zrobię sobie wakacje, gdzie, nie wiem, gdzieś za granicą po prostu poleżeć, odpocząć. Każdy, kto mnie zna, wie, jak pracuję, wie, że od szóstej godziny praktycznie jestem już w kontakcie z podopiecznymi, oceniam treningi, odpisuję na maile i tak dalej. Jak są przygotowania już takie, wiecie, troszeczkę zagłębione, to i o piątej, czwartej potrafię wstać, gdy ktoś tego potrzebuje. Nie mówię tutaj, że wiecie, to nie jest, nie chodzi teraz tutaj o to, żeby się jakoś jakiś marketing robić, tylko mówię jak jest po prostu. Ja pracuję często do dwudziestej godziny, od szóstej właśnie. Wiadomo, to jest praca, może nagram po prostu kiedyś materiał o tym, jak wygląda praca trenera. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie. Powrót na scenę to jest główny cel dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tak jak wspomniałem, siłownia, kulturystyka to jest bardzo duża część mojego życia. Ja kocham to, kocham każdą dosłownie sekundę, którą spędzam na realizowaniu swoich założeń, swoich marzeń. Nie robię tym nic nikomu złego.
I po prostu kocham ten sport. Nie ma, nie ma żadnego wstydu w mówieniu wprost, że kocham ten sport, kocham ten styl życia. To jest moje życie, to jest, to są moje marzenia i myślę, że też jak oglądacie, no to widzicie chłopaka, który był wcześniej, no ważyłem pięćdziesiąt pięć kilo idąc do liceum, potem się roztyłem, bo miałem taki półtora roku, że wiecie, z mega aktywności zszedłem do żarcia bardzo dużych ilości, o jak się zrymowało, a potem, wiecie, no wziąłem się znowu za siebie, także no ciekawa historia, może kiedyś, <laughs> kiedyś dłużej tam o niej opowiem i tak dokładniej pokażę Wam, jak to wszystko wyglądało. Pokazywałem zresztą, ale social media pokazują zazwyczaj tylko dobre rzeczy, prawda? Chyba że ktoś ma kontuzję, to już mówię o tym wprost, ale no, my też mamy cięższe chwile, uwierzcie nam. Mamy social media, w social mediach pokazuje się najczęściej to, co jest miłe, fajne, dobre, ciekawe, uśmiechnięte, tak? No bo to się lubi. Ale, ale są też momenty, w których masz po prostu dość i wtedy po prostu dyscyplina przejmuje ster i mówisz, no co, <laughs> to, że masz dość, to nie znaczy, że koleś, który, z którym chcesz wygrać, on ma dość, także działasz i tyle. Oglądając na przykład Samsona, który był <laughs> zamknięty w hotelu w... i przygotowywał się, bo nie mógł wtedy, wiecie, za tych czasów nie mógł wyjść i robił swoje, no to słabe by było, gdzie ja mogę praktycznie wszystko. Już nie mówiąc o tym, z iloma osobami, które mają prawdziwe takie problemy życia, choroby i tak dalej. Rozmawiam, widzę niepełnosprawnych u mnie na siłowni i oni to robią, a ja, młody chłopak, no mógłbym, tak wiecie, po prostu wstydziłbym się, ale to jestem ja. Ja też rozumiem, że są osoby, które mają rodzinę, bardzo duże rodziny, mają bardzo duże wydatki, teraz kredyty, wiadomo, co się z nimi dzieje. Chciałbym Wam życzyć z nowym rokiem dużo szczęścia, szczęścia przede wszystkim, zdrowia, bo wiem, że ci, co mnie oglądają, to są osoby bardzo zaangażowane, osoby, które mają jasny cel, które chcą się uczyć, iść do przodu. I jeżeli będziecie mieli szczęście, zdrowie i mniejszą inflację, to będzie bardzo, bardzo dobrze. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Widzimy się po nowym roku jak najszybciej. Do później, przyjaciele.